Dzisiaj jest najlepszy dzień na świecie, bo Jack Frost robi triki na desce, pokaż czadu, daj! O Jezu, dziecko! Patrzcie widzowie, mój najlepszy trik to jest taki tylko.
Ale robi. Dobry.
Wow!
Zejdź mi z tego, chłopie!
Słuchajcie, dzisiaj się zapowiada epicki dzień, bo jedziemy po mojego ziomala, który przyjechał z Turcji. Jacku go jeszcze nie poznał.
O! No oczywiście, że nie poznałem, widzicie? Ej, co się dzieje z bramą?
O, brama się zaczęła zamykać.
Co jest? No już się dzieją eventy, już!
Nie zamykać!
Ma zamyka, no już!
Raz masz na odcinek, tymczasem Jacku na każdym filmie u mnie. No i co najważniejsze, Dodge jest!
Pięknie, to jest zajebista fura.
Proszę bardzo. Jak zostawicie 10 tysięcy łapek w górę, to pożyczę Jackowi na randkę tą furkę.
O, tak jest! Dzisiaj se przejechałem się, o, klasa, klasa.
No, co nie? A jakby dziewczyny leciały, uuu!
Ale by były,
No tu jest, patrz, zarysowane, stary, ktoś mi przywalił.
Tak? Oj.
O.
Ajajaj. Kto to mógł być?
Dobra, widzowie, lecimy. Ogólnie, widzowie, nawigacja pokazuje, że będziemy za 10-11 minut, ale nie wiem czemu. Jackson, mama napisała, że jest jakiś problem SMS-a mi wysłała.
Jak to, że jest problem? To trzeba mamie pomóc, ale co się stało?
No właśnie, stary, nie wiem, nie odpisuje mi, nie odpisuje mi.
Co, że kot uciekł z mieszkania bardziej, czy... Jak to?
Coś nie z Michałem.
Jak najgorzej, jak mama ci pisze, że coś się stało, albo dzwoni 3 razy pod rząd i się nie odebrało.
Tak, i nie wiem, tak.
Napiszcie, czy tak mieliście największy stres w życiu.
Ej, dosłownie, dosłownie.
Stary, serio.
Ale napisała coś, że z Michałem, moim młodszym bratem, stary.
Co?
Ale nie wiem, ale pewnie stary brzuch go boli czy coś, żebym zajechał po leki jakieś czy coś, na bank po to.
Aha.
15 minut później już byliśmy na miejscu u naszego ziomala z Turcji. Dobra, ogólnie Damianek ma dojechać jakimś autobusem. Ej, stary, to jest ten autobus jego.
Ej, no to się zatrzyma zaraz na... Ej, nie zatrzymał się na przystanku w ogóle.
Nie zatrzymał się, co jest?
Co jest ty?
O, dobra, ty zawracamy.
Jak najgorzej.
Damianek!
Damian, ratuj tutaj, ruga rób.
Czekaj, muszę jakoś zawrócić. O kurde.
Driftem, driftem.
Dopiero co od mechanika odebrałem tą furę, stary, już się kopię.
O Jezu. Ta już O.
O.
Dobra.
Damianek!
Jedziemy! Ja chcę przeszczep z Turcji!
Gonimy cię!
Dawaj, goń, goń, goń!
Patrz, patrz.
Patrzcie, tam jest.
Dobra, walę w kopyto, stary, żeby go dogonić.
<laughs> Ej, dobra. Drugi przystanek się nie zatrzymał.
Bez kitu, co jest?
Najgorzej! Ej, to jest najgorszy kierowca.
Damianek przysłał mi. Kierowca się nie chce zatrzymać.
No właśnie się nie chce, jedziemy za tobą, Damianek!
O.
Musimy w takim razie go wyprzedzić prawdopodobnie zaraz.
Serio?
No i zatrzymać się przed nim.
Stary, ja będę czekał, aż on się gdzieś zatrzyma, to sobie będę po heblach, on policję wezwie.
Jaki jest mandat za to?
O kurde, stary, z 1500 złotych, nie wiem, 2000?
<laughs> Za to, że hamujesz cały ruch. No ale on nie wypuszcza Damianka, tak?
No to prawda.
Wiesz jak to jest.
W ogóle Damianek pojechał, stary, do Turcji na jakieś kursy z pracy i tak dalej, a nie stać go i autobusem jeździ.
Jak będzie miał dzisiaj czapkę z uszami, to znaczy robił włosy.
Okej, nie chcę pokazać włosów, no.
<laughs> No, więc widzowie wiecie jak to jest. Zatrzymać się! Zatrzymać! Ej, czwarty przystanek przejechał, co za śmieć najgorszy, czwarty przystanek!
Ja
Damianek, uratujemy cię! Dobra, strop go, dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, zjeżdża, zjeżdża.
Jest! Dobra, biegnij po Damianka w takim razie.
Dobra. Ej, nie ma go w ogóle, stary. Autobus odjechał, a nie ma Damianka. Czekaj.
Ty, to jaka może, co jest?
Misia.
Może SMS-a jakiegoś ci napisał, czy nie?
Damianek, jesteś tu?
Damian!
O!
O! Ej, co
Nice!
Ale nie uwierzycie, co się stało, nie uwierzycie, co się stało.
się odwaliło, stary? Co się stało?
Jechałem autobusem i słuchajcie, ten autobus nie chciał się zatrzymać.
No. No właśnie wiem.
Szarpałem się z nim, widzieliście w ogóle, jak on jechał pokrętnie?
No tak,
No!
W ogóle jacyś ludzie mi pomagali i udało mi się go zatrzymać, ale zabrał mi
normalnie.
No właśnie widzę, że ci rękawiczkę zabrał.
rękawiczkę. Kurde.
Dobrze, że czapki nie zabrał z uszami.
Tak, czapka jest, ale...
Czapka z uszami. Zajebiście. Robisz przeszczepy?
Cześć.
Właśnie.
Moje uszanowanie.
Przeszczep... O kurde, wiesz co, ja się specjalizuję w kebabach, ale...
Ale ty normalnie w Turcji to długo?
No wiesz co, 2 miesiące byłem, no i troszeczkę się tam nauczyłem.
Umiesz tam ukebabić? Wystarczająco na przeszczep, bardzo mi się to podoba, zajebiście, to się dogadaliśmy,
Ha.
Dogadamy się.
tak jest. Niedługo, 10 tysięcy łapek na tym filmie i łapka w górę i subskrypcja, robimy przeszczep.
Ja się dorzucam Jackowi. Tysiaka za 10 tysięcy.
O, ale by była jazda wtedy. Dobra, jaka jest, panowie, dzisiaj misja? Robimy coś fajnego, szponcimy.
No właśnie, chłopaki, co robimy? Nie wiem, rękawiczka by mi się przydała chyba jedna, bo
Tak jest.
A, trzymaj, poczekaj, bo w kurce znalazłem nie moje, więc mogę
mi zimno.
Tak?
oddać. O kurde, też zgubiłem. Nie, jest, to masz jedną.
<laughs> Najgorzej.
O kurde, ale trochę nie do pary, ale dobra.
No to ja założę jedną. I teraz tak, G, masz rękawiczkę?
<laughs> No dobra.
Mam.
Jest! Dobra, no to mamy.
Ej, to teraz ja z jedną zostałem.
No właśnie!
<laughs>
Co teraz tobie poradzimy? Zostawcie jedną rękawiczkę ci w komentarzu taką.
Nie no, jedziemy na miasto, jedziemy na kręgle, na bilard, widzowie, dzisiaj się będzie działo.
Daj mu, daj mu miodu więcej!
Let's go!
Jak...
Kiedy wjeżdżam, wszyscy patrzą jak na walizkę hajsu. Daj mu, daj mu. Ej, jest, jazda! Słuchajcie, dzisiaj będzie epicki dzień, bo Damianek w końcu wrócił z Turcji i będziemy mu pokazywać wszystkie najlepsze atrakcje w Polsce.
Tak jest!
Ej stary, ja ogólnie chciałbym zobaczyć, jak ty driftujesz tym autem, bo ja nigdy nie widziałem w ogóle takiego auta.
Tak jest!
Skąd ty w ogóle to
O!
O,
masz?
No tak, bo u ciebie tuk-tuki jeżdżą tam w Turcji, takie <laughs> mocne na trzech kołach.
stary, to właśnie... <laughs> Bez kitu!
Ja nie... Jakie głośno w ogóle.
Co? Ej, czekajcie.
O co chodzi?
O, mama dzwoni. Halo?
Halo?
Co tam?
Ty, Grzesiu, jak czytałeś mojego SMS-a?
No tak, że coś tam, jakiś problem z Michałkiem, a co tam?
No, no właśnie, bo umówiłam się z nim w Księżaku przy lesie i nie ma go. Nie wiem, co się dzieje. On zawsze był, tak? A teraz go nie ma.
No wiem, no.
Ja nie wiem, nie wiem.
Tam gdzie autobus go wysadza zawsze, no, ze szkoły.
Tak, no tak. Ja nie wiem, co się z nim dzieje. W ogóle nie odbiera telefonu.
O, o.
Nic nie wiesz?
Nie, no nie wiem, nie mam pojęcia. Ej, to czekaj, dobra, to my podjedziemy tam, to weź nie odchodź stamtąd.
Weź. No dobra, to weź podjedź, jeśli możesz, okej?
Dobra.
No dzięki, dobra, to dawaj znać, no pa.
Dobra, pa.
Co się dzieje z Michałkiem?
Ej, mój młodszy brat stary zaginął.
Tak? Jak to zaginął?
No.
W sensie słuchałem, ale...
No w sensie, że mama mówi, mama powiedziała, że nie ma go tam, gdzie zawsze był.
Czy ty jedziesz bokiem jechać w momencie, kiedy matka ci mówi, że twój brat zaginął?
Tak, tylko na sekundę, stary.
To idę nagrać z zewnątrz, poczekaj.
Dobra.
To za gnój najgorszy. Zamiast ratować rodzinę, ale nagramy to przynajmniej. Daj mu! Daj mu! Zarąbiste!
Dawaj, lecimy po brata.
Dobra, idziemy ratować małego, a nie. Ale zajebista fura, napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. Ej. Ty.
Ej, co to jest?
Ej, spadamy, bo jest syrena.
Syreny. Ej, serio, zwalamy stąd.
Serio.
Szybko, jazda stąd, jazda stąd.
No, shit.
Jazda.
O kurde.
Ale przypał!
A co jeśli mama zgłosiła na policję, to i teraz wzywają syrenę, stary, ten.
No bo to jest mniejsza miejscowość i tutaj są poszukiwania od razu.
Tak.
Stary, ale alarm. Dobra, przejedź obok w takim razie.
Dobra.
Jedziemy, jedziemy na pełnej, dawaj.
Ale się odwaliło.
Ale w ogóle huczy.
Ej, ja już dawno nie słyszałem w ogóle takiej syreny, stary.
Ja to jest przerażające, to bomby spadają? Ale przesrane. Dobra, jedziemy go szukać w takim razie.
Tak, jedziemy, jedziemy do lasu, no. Dobra, ej, dojeżdżamy powoli na miejsce, ale zawsze przy tym znaku, co Michałek wysiadał, widzę, że nikogo nie ma. Zadzwonimy do mamy, zobaczymy, co ona powie. No, słuchaj, jestem tu już na siestrzeni, gdzie on zazwyczaj wysiada.
No halo? Ale jakiej siestrzeni? Mówiłam ci, że na Księżaku.
A, na Księżaku. Dobra.
Pośpiesz się.
Dobra, no, hej.
Dobra, na razie.
Ale przesrane, co się wyprawia w takim razie?
Nie mam pojęcia, stary.
Nikt nie słyszy alarmu, inne adresy w ogóle podane. Michałek zaginął, co się dzieje?
Stary, nie mam pojęcia. Mama powiedziała, że jest na Księżaku. Tak, na Księżaku.
Tak, tak.
Na Księżaku.
No.
I stary, najgorsze jest to, że ona się umówiła z naszą ciocią, bo to jest mój brat cioteczny, młodszy cioteczny.
No.
Umówiła się z ciocią, że dzisiaj go odbierze i będzie z nim spędzała cały dzień. I...
Słaba ciocia.
Nie, mama moja.
No, w sensie, <laughs> słaba ciocią jest naprawdę.
A, no moja mama słabą ciocią. Tak, tak.
No, dlatego musimy jej honor obronić chociaż.
Tak, musimy go znaleźć, jest przewalone ogólnie. Dobra, zresztą jedziemy.
Jedziemy tam, gdzie powiedziała, co nie?
Tak, tak, let's go.
Dobra, widzimy się za chwilę.
Dobra widzowie, moja mama napisała mi jeszcze SMS-a, żebym podjechał do Michałka do szkoły i sprawdził, czy nie jest gdzieś, nie czeka przy szkole. Ktoś jest? Michałek! Michał! Michał!
Stary, ale dzisiaj są zajęcia wyrównawcze z matmy. Która jest w ogóle godzina? Jest 17.
No.
Stary, no to my mieliśmy teraz zajęcia.
Coś no... Ale stary Michał, przecież on ma 8 lat, stary, on nie ma jeszcze zajęć wyrównawczych.
No stary, ale to są zajęcia <laughs> wyrównawcze z matmy dla początkujących.
Co jeżeli dostał dwóje i musiał poprawić?
Ja na nie uczęszczam.
A.
Tak?
No ja mam takie duże braki.
Z Michałem chodzisz na zajęcia z matmy?
Nie śmiać się, nie oceniamy.
No tak, no.
Każdy z nas ma tylko ukończoną szkołę podstawową.
Dobra.
<laughs> Serio.
<laughs> Dobra, jedziemy w tamto miejsce, gdzie mama była. O kurde.
Ale będzie hała, ale będzie hała, no.
Będzie jazda. Widzowie, mama mi wysłała pineskę, że to jest niby gdzieś tutaj. Mówiła, że karton będzie jakiś po lewej.
Człowieku.
Ej, patrz, jest karton.
Jest, jak, skąd wiedziała?
No stary, bo ona tu przejeżdżała. Ja nie wiem właśnie.
Siadamy czy nie?
No sprawdźmy to w ogóle. Ej, moment i się zrobiło ciemno, co nie? Moment. Mama mi napisała, że to jest stary jakieś 500-600 metrów od tego miejsca z kartonem.
I żeśmy zaparkowali tutaj, żeby iść pół kilometra teraz?
Nie, tylko sprawdzimy, co tu jest, stary, bo może... Patrz, są jakieś ślady.
Mama,
Normalnie to są ślady, patrzcie.
No są, ale jakie małe stópki w ogóle.
Nie, to są stare jakieś śmieci chyba. No bo zobacz, popakowane wszystko.
A co pytanie, co jest pod spodem?
No nie wiem, stary.
Chcemy to podnieść?
Ty, a w Turcji normalnie takie co z tym robicie?
No właśnie.
O monitor, telewizor, ale jazda, no weźcie.
No palimy normalnie.
Co jest?
A wy patrzycie na gówniany karton. Co tu się dzieje? Zarobimy!
Ej, co jest? Czekaj, jedna rzecz. Czy to nie jest tak, że ktoś stary zrzucił tu sobie rzeczy i nie wiem, zapomniał o nich czy coś?
Przeprowadzka w lesie.
No.
Ej stary, mi by się taki monitor przydał. Może zawinę go na chatę, co?
Dobra, tylko że nie do samochodu tego, to będziesz na piechotę musiał wracać.
Nie no, stary, on raczej nie działa.
A do Turcji jest pizdu daleko, ci powiem. <laughs> Naprawdę.
A jest podłączony, podłączony jest!
O, oj, śmiecenie w lesie nagrane.
O.
Oj, Damianek, ale w Turcji nie wystawiałem mandatu.
<laughs> Minus 300 zł. <laughs> Mamo!
Gdzie te ślady? Serio, pożartowaliśmy, tutaj są jakieś, patrzcie na to.
Tak, tu są. Mamo!
Ej, czemu w las? To wchodzi w las w ogóle to.
Michał!
Halo!
No, jak on wygląda, żebyśmy wiedzieli, kogo szukać?
Właśnie, stary!
No prawdopodobnie dwie nogi, dwie ręce, głowa i jest git, tak?
Ale jakieś cechy charakterystyczne, nie wiem, może ile ma wzrostu, w co był ubrany dzisiaj.
Niski. Ej, wiecie co? Ja podjadę do drukarni i rozwieszę może zdjęcia Michałka, że zaginął.
O, a i to jest dobry pomysł. To my zostajemy w takim razie we dwóch, no przeżyjemy w
A ma...
No.
sensie, nie mówię, że nie. Damian, zostajemy razem, cokolwiek by się nie stało, ja bardzo szybko. Serio.
A ja jeszcze szybciej. Ja cię zostawiam ogólnie.
No dobra, no to będzie idealnie, dobra, dobra. No to jest zwała jakaś. Tak naprawdę za cholerę się nie chciałem zgodzić na to. Ale uznałem, że możemy być szybsi, więc będzie lepiej bez niego.
Stary, ja nie wiem, czy my tu w ogóle przetrwamy w tym lesie.
Człowieku, patrz na to, jakie sarny, dziki chodzą tutaj. Patrzcie, jakie to jeleniowate wszystko.
Znasz w ogóle jakieś podstawowe zasady survivalowe? Potrafisz odpalić ognisko?
No, zapalniczką. <laughs> Dobra, no możemy pocierać patyki jeden o drugi.
No właśnie o czymś takim mówiłem.
No to zajmie z 2-3 godziny, ogólnie nie jest najgorzej. A nie przeraża cię to, że są ślady ludzkie, a i zwierzęce i jakoś to w jednym kierunku? Wszystko? I co to w ogóle za parzysto trzykopytne jest? Co to jest? Patrzcie na to. Ej, ja stary, to są ślady jakiejś...
Ej, stary, chyba że to są jakieś gomliny, gremliny.
Gomliny.
O, gobliny! Zobacz, one chodzą...
To jest Selena Gomlin. No i wszystkie ślady rozwalił, patrzcie na to. Cześć, zabierz go! Nic, nic, dobrze się bawimy, nie przejmuj się. Dobra, w takim razie widzowie czekamy i zobaczymy, jakie są ślady, czy jakieś dowody znajdziemy, co?
Do zobaczenia, widzowie, trzymajcie się.
No, możemy nie przetrwać tego.
15 minut później.
Stary, jego nigdzie nie ma w lesie w ogóle.
Stary, w ogóle zobacz, jak my głęboko wyszliśmy. To są same drzewa dookoła.
Patrzcie, tu nawet nie ma śladów ludzi ani niczego, tu jest pusto, puch.
W ogóle...
O, ty, są ślady jakieś, ale to, czy to jest łoś? Idziemy szukać dalej i zaraz się odezwiemy.
Och, dobra. Słuchajcie, mamy wydrukowane zdjęcia. Ziomek nam pomógł, wydrukował, więc możemy już jechać do chłopaków. O, co jest? Hamulec, co jest? Nie działa mi auto, czekajcie. Znowu się coś zacięło z furą. Najgorzej.
10 minut później.
Dobra, stary, chodź, wracamy, bo...
Zgubiliśmy się. To jest fakt. Ej, słyszałeś? Ty.
Ej, chłopaki!
O!
Ojejku, jak dobrze jesteście!
O Jezu! Mama Grzesia!
Nie ma nigdzie tego Michałka, nie wiem, gdzie on jest, w ogóle zginął, naprawdę.
Boże, gdzie ona? Nie no!
On nigdy nie odchodził, <laughs> nigdy nie odchodził.
A... Właśnie szukaliśmy go w lesie, ale go nigdzie nie ma, serio!
Ale nawet śladów, nic nie widziałam,
Nigdzie go tu nie ma.
To jest...
nic.
Dobra, no musimy go znaleźć w takim razie. Proszę spokojnie, naprawdę.
Jezu.
Nie przejmować się.
Nie wiem, co teraz zrobię, no.
No proszę się uspokoić, trzeba zachować spokój w takich sytuacjach.
No już, no był kurtkę czarną z napisem jakimś z tyłu, nie pamiętam, tak.
To co miał na sobie? Czarna kurtka, dobra, czapkę miał na głowie?
Czapkę miał jakąś świąteczną, no zimową taką, tak.
Dobra. I co jeszcze?
A szalik? Szalik?
Buty, cokolwiek.
Może jakiś szalik?
Nie, nie miał szalika chyba.
O nie, trochę się przeziębi, ale to... Dobra, dobra, naszą misją jest znalezienie go.
Zimowe.
Chodźcie w takim razie wszyscy razem. Ej, zaraz w ogóle powinien Grześ przyjechać, bo pojechał wydrukować w drukarni zdjęcia.
Dobra, let's go, lecimy. Nie ma czasu do stracenia.
5 minut później.
Idziemy, cały czas idziemy i nikogo nie widzimy zupełnie. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ej, światła za nami.
Co jest?
Ej, to Grzesiu jest! G!
Ej, dobra, są kartki jak coś.
Dobra.
Mamy, gościu pozwolił nam wydrukować. Po godzinach, co prawda.
Dobra, jest też twoja mama, spotkaliśmy ją w lesie.
O, siema!
Cześć, synku, czemu tak długo cię nie było?
Mamo, jak ty się zachowujesz, że dzieciaka zgubiłaś?
O kurde, jaki ładny chłopiec w ogóle.
Mojego chrześniaka, Michałka.
Ale jak nie rozumiesz, że jak przyszłam, to już go nie było?
No aha, no dobra.
Nie było go.
Ej, dobra, może się nie kłóćmy, mamy zdjęcie Michała, zobaczcie, jak on wygląda. Rozwieźmy te ogłoszenia tutaj po okolicy.
Dobra.
No pewnie, dawaj raz, dwa, no
Szukamy słupów i
Dawajcie.
naprawdę, ja nie wiem, ja się...
jazda, dobra, każdy po ogłoszeniu jednym. Dobra, zasuwamy, bo noc jest zimna, naprawdę, jest
Dobra, mamo, w sumie...
Tak jest, nie ma czasu do stracenia.
minusowa temperatura, jest bardzo źle.
Tak, a on jest jeszcze mały, pamiętajcie, że on ma 8 lat tylko, nie?
No to...
Michał!
Michałek, frajerze.
Dobra, mam pomysł. Ej, przy kartonach były ślady, szły do lasu. Chodźmy do tego kartonu i pójdźmy za tymi śladami po prostu.
Tak. To nie były za duże stopy, serio.
No, one były dziecięce.
No, a zaraz ślady znikną z ziemi, bo pada śnieg, wiecie o tym?
No właśnie, dlatego trzeba szybko. I dobra, serio, tak szczerze, mamo, ty się nie denerwuj, tak? Znajdziemy go, nie przejmuj się, serio.
Ale Grzesiu, już tyle czasu go nie ma, nie rozumiesz tego?
No rozumiem, no wiem, no i zaraz go znajdziemy, no. Albo dobra, ej, mam pomysł, zadzwońmy na policję. No bo przecież zaginął, to powinni go znaleźć.
O!
Dobra, dzwonimy na policję. Halo, dzień dobry.
Komenda Policji we Warszawie, słucham.
Wie pan co, bo mój brat cioteczny, młodszy, 2-3 godziny miał być tutaj, mamo, jaka to jest miejscowość? Księżak.
Oj, Księżak.
W Księżaku, moja mama miała go odebrać, przyjechaliśmy i nie ma go, zaginął.
Zaginięcie można zgłosić po 24 godzinach, więc nie pomożemy.
Aha.
No i aktualnie musicie go szukać sami.
W razie zaginięcia 24 godziny niby. Ale wie pan...
Jakie 24 godziny? Przecież on zamarznie.
Jest zimno, wie pan co, no jest
No nie
Przecież to jest małe
zimno.
może być tak.
dziecko, on ma 8 lat.
On ma tylko 8 lat.
Okej. Rozejrzymy się, poszukamy go i no jeśli znajdziemy, to nie będę dzwonił jeszcze raz.
Jasne, oczywiście.
Dobra, okej, dziękuję, do widzenia. Ej,
No
No jak to
no.
to ładnie.
możliwe? Jak to możliwe, żeby teraz 24 w taką pogodę?
No bo wiesz, mógł ktoś inny.
Ale jakby psa w samochodzie zostawili w cieple latem, to by przyjechali w 2 minuty.
Ta.
Ej, to są jakieś jaja.
Dosłownie. Ej, patrzcie, tu są, tu idą te ślady.
Co tu się... Ej, jakie głębokie są.
No.
Nie wiem, proponuję, żeby każdy szedł jeden za drugim w takim razie teraz.
Dobra.
Nie rozdzielamy się w ogóle.
Dobra, mama niech idzie pierwsza, no, bo ona jest najodważniejsza.
Dobra.
Mama się niczego nie boi.
Ja się zgadzam na to. Bardzo dobrze.
Mamo, a wzięłaś klapka? Żeby zlać tego, co porwał Michała? Przecież matki zawsze klapkami biją.
No. Najlepsza broń.
Ej, patrzcie!
Ej, jest jakaś zabawka.
Mamo, no patrz, jak ty łazisz!
Tutaj, tu.
Tu!
A tam też jest coś, ej.
O!
Ej, to nie jest Michała?
Tak, Michał miał takiego misia.
O kurde.
Ej, stary, to jest poważna poszlaka.
No.
Ej, czyli był tutaj, to są jego właśnie kroki.
Ej, musimy iść w głąb.
Czyli na pewno.
Coś tutaj.
Leży.
Michałka plecak chyba.
Co? Ej, serio?
Tak, to jest Michałka plecak.
O, cholera jasna.
I to Batmana, no, to jest on.
I zeszyt Michałka, pamiętam jak go miał.
Ale to na pewno jego zeszyt?
Tak, jego, bo widziałam jak się wczoraj pakował.
Ej, patrz, jest napisane.
Ej, jest podpisany.
Michałek.
Michałek.
Ej, i rysunek jest. Czekaj, Michałek i jakiś jego kolega. Łeł?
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 Co to jest Łeł? Czy Michała porwał jakiś gościu z lasu, który się nazywa Łeł?
Znacie w ogóle kogoś takiego?
Co to jest łeł?
Nie mam pojęcia, stary.
Ej, tu coś jeszcze.
Dobra, ale co to? Ej,
Co
Czy to jest zdjęcie Michałka?
To jest jego zdjęcie!
Ej, to jest to samo z tego, co zaginął.
Jego plecak rzeczy.
O co chodzi, stary?
Skąd w ogóle to zdjęcie?
Ej, stary, może ktoś planował porwanie Michałka.
Ej, może.
Czy wy macie jakichś wrogów?
Patrzcie. Nie.
Nie.
Ej, stary.
Znaczy połowa YouTube'a czasem, ale...
Ale zobaczcie, jaki tu był jeszcze szczęśliwy, a teraz pewnie jest smutny, zamarza gdzieś. Dlatego musimy się pośpieszyć i to szybko.
Dobra, ej, złapę tego łeła.
Ja proponuję, żebyśmy się podzielili na dwa zespoły w pary. Po prostu jeden zespół idzie w jedną stronę, drugi w drugą i tak przeszukujemy, bo we czwórkę to bez sensu jest szukać.
To ja w takim razie idę z mamą. Dobra, chodź.
Dobra, a przy okazji rozwiesimy, stary, te plakaty. No.
Ogłoszenia, dobra. To damy znać, jak coś znajdziemy.
Dobra, krzyczcie!
Dobra.
Co?
To było próbne jak coś. <laughs> Żebyś słyszał, wiesz, na chillu. Nie przejmuj się. No dobra, dobra, jak coś znajdziemy, to się w takim razie odezwiemy.
Ej, dobra, ja mam nadzieję, stary, że znajdziemy go jak najszybciej. Tym bardziej, że się rozdzieliliśmy. No myślę, że to powinno jakoś pomóc, że się rozdzielamy. No bo wiesz, dwa razy więcej terenu przeszukujemy.
Stary, w ogóle ciekawe, jak idzie twojej mamie i Jackowi.
No właśnie.
Tu jakieś więcej śladów jest cały czas. Patrz, tutaj jest.
O! Tu coś się działo.
Ej, ktoś rozkopywał ziemię. No na łeła to nie wygląda, mimo że nie wiem, jak łeł wygląda, to to...
Jejku.
Co to jest w ogóle?
Najgorzej mi się strasznie pomiętosiło w kieszeni to, no ale dobra.
No dobra, stary, najważniejsze, żeby było widać zdjęcie.
No.
Jest tu też numer telefonu, jakiś opis Michałka?
Ta, patrz, Michał wiek 8 lat, opis sytuacji. Dnia 30 stycznia w godzinach dziennych Michał zaginął w drodze ze szkoły do domu. Opis wyglądu, wzrost około 148 cm, ciemny blond, kontakt, numer to już...
Wiesiliśmy wszystkie ogłoszenia, może będziemy...
Nie, stary, dawaj jeszcze kolejne, mam jeszcze jedno, stary.
No dobra.
Nic nie widać, nic kompletnie, nikogo nie ma, nic się nie dzieje.
Ej, stary, a w ogóle może my powinniśmy zadzwonić do Michałka. Masz do niego numer?
No mam, stary, mama do niego niby dzwoniła, ale mogę jeszcze raz. Telefon zostawiłem, stary, w aucie.
Nie.
Serio, no.
W ogóle trzeba pamiętać o tym, że też jest mega zimno, dlatego a Michałek jest mega młodym chłopakiem, dlatego musimy go jak najszybciej odnaleźć.
No. Tym bardziej, że on wrócił ze szkoły, stary. W szkole był głodny, przemarznięty, bo przecież słabo grzeją w szkołach i on chciał odpocząć, wiesz, pobyć z ciocią.
Stary, on nie dostał kanapek do szkoły?
O, ej, co to było? Nie no, dostał kanapki, no ale wiesz, stary, ile? 8 godzin w szkole, to ja jedną, dwie kanapki zjadłem, to chodziłem cały dzień głodny. Ej, w ogóle patrz, stary, tu są jakieś ślady.
Co jest?
Ej, co to jest?
Ty, ale ile tych śladów tutaj?
Przecież my tu dochodziliśmy, ja w ogóle nie zwróciłem uwagi, szedłem tutaj i nagle patrzę, ślady są. Ej, patrz!
Ja coś...
Ej, stary!
Ej!
Co tu się odwaliło?
O kurde, co to jest?
Ej, stary, coś czerwonego.
Ej, czy ty myślisz, że to może być...
O, ej, teraz dostaję naprawdę, stary, gęsiej skórki.
Nie. Ej, stary, chodź, idziemy dalej, może coś więcej znajdziemy. Ej!
Co?
Ej, zobacz, co jest za tobą.
No, plakat rozwieszony. Przecież plakaty rozwieszamy.
Ej! Zobacz, co jest wbite w ten plakat. Czy to widzisz? Stary, to jest nóż.
O kurde! Chwila, czy my zrobiliśmy kółko, stary, i nagle tu się pojawiliśmy i przy bitym ogłoszeniu? Czyli, stary, ktoś serio tu jest, to jest nawiedzony las.
Ej, stary, nie wiem.
Mamy przewalone.
Musimy szukać chyba twojej mamy i Jacka.
Ej, bez kitu. Musimy powiedzieć, że tu ktoś jest. Przecież to jest stare ostrzeżenie. To przechodzi ludzkie pojęcie. Mamo! Jacku! Mamo! Jacku! Patrz, tu są kolejne ślady.
Ej, co jest?
Ej, ktoś tam stoi. Michałek, to ty? Ej.
Ej, stary. Jak on był ubrany?
Ej, to chyba Michał jest. Ej, dokładnie w kurtkę Hamilton. Michał, ej, Michałek. Michałku. Ej, czemu się... Co? Co jest? Co?
Biegniemy!
Co się stało?
Michałek się znalazł.
Gdzie ty byłeś?
Michałek jest.
Michałku, gdzie ty byłeś?
Michałek! Słuchajcie, Michałek mówi, jakiś kolega go zaciągnął do lasu.
Jest, mój chrześniak. Naprawdę?
O Michałek, nareszcie się znalazłeś.
Jejku.
Tak się martwiłam o ciebie.
Ja się tak bałem. Jaki ty jesteś zmarznięty, Niunio, trzeba do auta.
No, szybko, szybko.
Dobra, chodźmy do auta.
Chodź szybko, Michałku.
Siadać, siadać. Ja odpalam już ogrzewanie. Ojejku, ale jest zimno.
Zimno, ojejku. Michałku, jest okej, wszystko dobrze?
Tak. O, trzeba ogrzewanie włączyć. W ogóle widzieliśmy jakiegoś dzieciaka, myśleliśmy, że to Michałek jest.
Ej, stary.
Nie, to pewnie był może Michałka kolega ten, który go wyciągnął.
Michałku, tam był jakiś kolega?
Ej, uważaj, uważaj!
Ej, uważaj, jakiś gościu!
O Jezu, ja zapomniałam o Jacku!
Ej!
Jack dostał, rozumiesz?
Co?
Stój, bo to Jack był! Jack dostał w lesie, rozumiesz?
Jak Jack? Co dostał?
No dostał Jack!
Właśnie, gdzie jest Jacku?
Jack dostał gałęzią, rozumiesz?
Gdzie jest Jack?
Cofaj!
Czy ja Jacka potrąciłem teraz? Ja myślę...
Pewnie tak!
Ej, wysiadamy!
Wysiadaj, szybko!
Jacku, przepraszam! Ej, potrąciłem Jacka! O kurde!
Ej, stary, mam nadzieję, że nic mu nie jest.
Jacku! Ej, przepraszam! Ja nie mogę!
Ja myślałem, że to...
Stary! Przepraszam cię, w ogóle nie widziałem! Boże!
Nic się nie stało.
O kurde!
Ktoś mnie w ogóle uderzył kijem, jak byliśmy w lesie.
Ej, aż widać na oku masz na puchuci, co jest?
Nie, nie pokazuj tego nawet.
O kurde. Ej, dobra, widzowie, dzięki, że oglądaliście ten film. Zostawcie 5000 łapek w górę i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, yo!